To już nasze ostatnie spotkanie rekolekcyjne, ale może na początek trochę historii. W dawnym cesarstwie austro-węgierskim istniał taki zwyczaj pochówku cesarzy, kiedy orszak pogrzebowy przybywał do drzwi kościoła ojców kapucynów, wtedy mistrz ceremonii wychodził i uderzał trzykrotnie w te drzwi, po czym po drugiej stronie gwardian klasztoru zadawał pytanie, kto tam? A wtedy ten otwierał księgę i odczytywał wszystkie możliwe księstwa i włości danego cesarza. Po czym gwardian odpowiadał, nie znam takiego. I znowu trzykrotnie uderzał w drzwi, po czym padało zapytanie, kto tam? A wtedy mistrz ceremonii wymieniał tylko najważniejsze księstwa danego cesarza. I po raz ostatni uderzał w drzwi i padało już po raz ostatni to pytanie, kto tam? A wtedy mistrz ceremonii wypowiadał tylko imię cesarza, dodając biedny grzesznik. I wtedy drzwi od kościoła się otwierały. Jest to bardzo zdawkowy i krótki opis całego obrzędu, ale ukazujący nam jedną ważną prawdę, która dotyczy i wielkich głów tego świata, i małych, prostych ludzi, że wszyscy jesteśmy grzesznikami. To, co powie Pismo Święte, że wszyscy zgrzeszyli i pozbawieni są chwały Bożej, to jest prawda o naszej kondycji, o tym, kim jesteśmy jako ludzie, ale też prawda o tym, że potrzebujemy kogoś, kto nas z tego stanu wybawi, że natura ludzka jest zraniona przez grzech, ale jest wyjście właśnie w osobie Jezusa Chrystusa. I to wyjście też musiał doświadczyć i zobaczyć jeden z apostołów, święty Piotr, który, jak się wydaje, wybrany, postawiony jako pierwszy, a jednak zostaje poddany właśnie takiemu trudnemu doświadczeniu, jakim jest zaparcie się i zdrada swojego nauczyciela. Mowa o tym w Ewangelii, kiedy trzykrotnie zapiera się Jezusa, mówiąc, że go nie zna. To nie jest tylko takie zaparcie się Jezusa, jak byśmy sobie pomyśleli, niewinne zaprzeczenie, że jest kimś dla mnie obcym. Ale jak podaje to ewangelista święty Marek, Kiedy po raz trzeci zadano mu pytanie, czy jest uczniem Jezusa, wtedy odpowiada on bardzo stanowczo i dosadnie. On zaczął się zaklinać i przysięgać. Nie znam tego człowieka, o którym mówicie. Zaklinać się i przysięgać. To są słowa bardzo mocne, które w kulturze żydowskiej w obecności świadków wypowiedziane mają naprawdę moc. Wielką moc. Było to publiczne wyparcie się mistrza. Totalne, absolutne. Można powiedzieć, że w tym doświadczeniu Piotr dotyka bardzo mocno doświadczenia grzechu, zdrady Zbawiciela. Bardzo mocno. Jak podaje to święty Łukasz, w tym momencie trzeciego zaparcia się, Jezus spojrzał na niego, widział jego twarz. Jak czytamy dalej, Piotr odszedł i głośno zapłakał. Święty Piotr doświadcza też grzechu. Bardzo mocno, w sposób bardzo straszny. Ale też doświadcza wielkiej miłości Boga, bo jako ten uczeń, który się zaparł po zmartwychwstaniu Jezusa, zostanie niezapytany o to wydarzenie w sposób pretensjonalny, z jakimś wyrzutem. Ale Jezus zada mu tylko pytanie trzykrotne o jedną rzecz. Piotrze, czy miłujesz mnie? Zapyta go o to, czy on go naprawdę miłuje. W spojrzeniu Jezusa będzie mógł dostrzec, że ani przez moment, ani przez ułamek sekundy nie było takiej chwili, w której nie byłby kochany przez swojego nauczyciela, przez Zbawiciela. I tak samo, moi drodzy, jest też z nami. Jezus nie wycofuje nigdy swojej miłości, Jego miłość jest bezwarunkowa. I święty Piotr potrzebuje przeżyć to doświadczenie, bo jako ten, który jest apostołem, postawiony jako pierwszy, który będzie głosił dobrą nowinę, wpierw dobrą nowinę musi przeżyć na sobie, sam jej doświadczyć. Że to nie jest tylko puste słowo, ale naprawdę Jezus tak kocha grzeszników, tak bardzo nas umiłował. Święty Piotr musi to przeżyć na sobie, musi to być jego doświadczeniem. Musi rozumieć i wiedzieć, że taka jest miłość Boga, aby ją potem głosić i podawać innym. I to jest, moi drodzy, też również dobra nowina dla nas, że możemy pozwolić się ogarnąć miłości Jezusa, która naprawdę jest w stanie zmieniać nas, nawet największych grzeszników, nawet w doświadczeniu naszego grzechu, który może często nam się przytrafia.
On ma moc naprawdę nas zmienić. Taka wielka jest miłość Boga. Ma taką moc przemieniania każdej i każdego z nas. I kiedy dzisiaj patrzymy na świętego Piotra, to możemy naprawdę w jego postaci odnaleźć i zobaczyć też samych siebie. Że jest w nas dużo miłości, dobrych chęci, tego, że nieraz takiego myślenia, że no, Pan Jezus jest z nas zadowolony i nas kocha, no bo jesteśmy Mu wierni, że się staramy, że się przykładamy do tego, żeby On był na pierwszym miejscu. Ale bardzo łatwo jest nam zwątpić, tak jak świętemu Piotrowi, że kiedy właśnie wchodzimy w sytuację grzechu, no to pewnie gdzieś odszedł daleko ode mnie. Ale On nigdy nie cofa swojego spojrzenia i swojej miłości od nas. Potrzebujemy przeżywać, zwłaszcza w tym okresie, kiedy celebrujemy misterium paschalne, właśnie tą prawdę o Bogu, który przychodzi zbawić grzesznika. Aby przeżyć na sobie to doświadczenie dobrej nowiny, która przychodzi do nas w sposób całkowicie darmowy. Niech ten czas kolejnej Paschy, który Pan Bóg nam daje, pozwala przenikać nasze myślenie Jego słowem, ale przede wszystkim przenikać nasze życie Jego miłością. Abyśmy jak święty Piotr uwierzyli i odpowiedzieli na to, że Panie Boże, Ty naprawdę mnie kochasz i ja naprawdę z całego serca kocham Ciebie. Tak więc i przez nasze życie przechodzi Jezus, pojawia się w nim i co jakiś czas spotyka się z nami, czasami na dłużej, czasami na krócej. Za każdym razem zadając to samo pytanie, przepraszam, czy my się nie znamy. Jakby na nowo chce obudzić nas do relacji ze sobą, abyśmy mogli właśnie odkryć Jego miłość, zobaczyć, kim jesteśmy, kim jest On, aby odbudować tą więź, przymierze dziecka Bożego, którą w sobie nosimy. I czasami potrzebujemy na to trochę więcej czasu przez jakieś dłuższe rekolekcje. Czasami może przez takie krótkie migawki, jak te rekolekcje. A może czasami po prostu jest to drugi człowiek, który nas gdzieś ukierunkowuje, dobrze naprowadzi. Czasami jest to może jakieś wydarzenie z naszego życia. Pan Bóg ma bardzo różne właściwe sobie drogi. Ale jedno jest pewne, że po prostu chce nas szukać, chce nas znaleźć. To jest wielkim tęsknotą i pragnieniem Jego serca, aby znaleźć to, co zginęło, jak powie Pismo. I być może w czasie tych rekolekcji nie wydarzy się nic i nie wydarzyło się nic szczególnego, ale Nie wiemy, czy za tydzień, czy za dwa, czy w dłuższej perspektywie czasu jakieś słowo, które Bóg ma do przekazania Tobie, nie będzie początkiem właśnie odnowienia przymierza z Nim, uwierzenia w to, że On naprawdę mnie umiłował, uwierzenia w to, że jestem Jego dzieckiem.